W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Królowo Apostołów, módl się za nami. Święty Judo Tadeuszu, módl się za nami. Święty Judo, chwalebny apostole, módl się za nami. Święty Judo, gorliwy wyznawco, módl się za nami. Święty Judo, przyjacielu Chrystusa, módl się za nami. Święty Judo, wierny sługo Boży, módl się za nami. Święty Judo, powołany do głoszenia Ewangelii, módl się za nami. Święty Judo, głosicielu Słowa Bożego, módl się za nami. Święty Judo, rozniecający miłość Bożą w ludzkich duszach, módl się za nami. Święty Judo, występujący mężnie w obronie wiary świętej, módl się za nami. Święty Judo, który jesteś dla nas przykładem życia chrześcijańskiego, módl się za nami. Święty Judo, który cierpiałeś prześladowania dla wiary, módl się za nami. Święty Judo, potwierdzający własną krwią wiarę w Chrystusa, módl się za nami. Święty Judo, patronie w sprawach szczególnie trudnych i beznadziejnych, módl się za nami. Abyśmy z naszych grzechów powstali, módl się za nami. Abyśmy szczerze pokutowali, módl się za nami. Abyśmy gorliwymi byli w służbie Bożej, módl się za nami. Abyśmy w dobrym robili postępy, módl się za nami. Abyśmy w zgodzie i jedności żyli, módl się za nami. Abyśmy wiarę zawsze zachowali, módl się za nami. Abyśmy nigdy nie ulegli zwątpieniu, módl się za nami. Abyśmy nigdy nie wpadli w rozpacz, módl się za nami. Abyśmy błądzącym zawsze mogli dopomóc, módl się za nami.
Abyśmy od wszystkich niebezpieczeństw duszy i ciała uwolnieni byli, módl się za nami. Abyśmy po naszym życiu na ziemi z Tobą się połączyli, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, który nas przez świętego Judę Tadeusza raczyłeś doprowadzić do poznania swojego imienia, spraw prosimy Cię, abyśmy oddając Mu należną cześć, coraz bliżej postępowali w dobrym. Amen. O święty Tadeuszu, który byłeś godzien zaliczać się do rodziny Zbawiciela, Najświętszej Panny i świętego Józefa, pozdrawiam Cię przez Najświętsze Serce Jezusowe. Przez to Najświętsze Serce chcę nieść chwałę Bogu i składać dzięki za łaski Tobie udzielone. Padłszy na kolana, proszę Cię pokornie, przez to Najświętsze Serce, wejrzyj na mnie litościwie. Nie gardź mą korną prośbą, a ufność moja niech nie będzie zawstydzoną. Tobie Bóg użyczył łaski, że swoją możną przyczyną przychodzisz ludziom z pomocą w beznadziejnych okolicznościach. O przyjdź mi z pomocą, bym mógł zmiłowanie Pańskie uwielbiać na wieki, całe życie moje wdzięcznym Ci będę i zostanę gorliwym Twoim czcicielem. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.